Zbliżamy się do czołowej trójki. Najpierw w pozycji czwartej Kamil Dubiel, a potem jeszcze trzy pary. Kamil Dubiel, zawodnik bez przynależności klubowej, niestety miał jeden błąd w pierwszym nawrocie i spadł z drugiego miejsca na miejsce czwarte. Startuje na doświadczonym, pełnoletnim koniu. Ten koń ma, proszę Państwa, 18 lat, a więc jest starszy od zawodnika. Bardzo dobrze Kamil prowadzi konia. Jako ciekawostkę podam również, że Kamil 2 tygodnie temu wygrał Mistrzostwa Okręgu Podkarpackiego w skokach przez przeszkody w kategorii juniorów. I brawo! Tym razem